Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, e, odcinku z Farming Simulator z modyfikacją Season. Jak widzicie, mój ciągnik jest bardzo brudny, ale w tym odcinku zajmiemy się właśnie tutaj znowu siewem. Jest wczesna wiosna, więc wypadałoby się tutaj naszym siewem zająć. Zgodnie z tym, co mieliśmy wcześniej, czyli planowany płodozmian. Najpierw sobie weźmiemy teraz, teraz rzepak zasiejemy, później soję, rzepak, kukurydzę i może coś tam jeszcze. Eee, I teraz z ciekawości wrzucimy sobie na sześć dni i zobaczymy, jak to wyjdzie. Z tego względu, że będziemy mieli naprawdę mnóstwo pracy. Nim tutaj zaraz powiem, co jeszcze dzisiaj zrobimy, to pojadę sobie, zawiozę tą słomę. I pojedziemy za chwilę jeszcze i pokażę wam, e, co się dzieje u krów. Tempo trzydzieści jest takie średnie, na razie niech będzie. Tylko jeszcze jedna rzecz mnie zastanawia. Chodzi mi o to, że jeżeli ja daję na przykład sobie sezon na sześć dni, to w ciągu sześciu dni moje krowy rozwiną się pewnie w ten sposób, jakby się rozwinęły w sezonie trzydniowym, czyli po prostu troszkę wolniej. Z jednej strony to jest dobre, bo mogę mieć szybsze tempo gry, a nie muszę się tutaj... E, zaraz, bo nie w tą chyba rajkę chcę wjechać. Tak. Z jednej strony to jest dobre, bo nie muszę się tutaj męczyć z tym wszystkim. To znaczy męczyć. Chodzi o to, że nie muszę się śpieszyć. O, to miałem powiedzieć, bo e, wtedy one w ciągu tych sześciu dni powinny zdecydowanie mniej siana jeść, a więc nie muszę im co chwilę dawać, tylko mogę sobie, jakby to można powiedzieć, ciut troszkę od, odpocząć. Dobra, jedziemy teraz sobie nie w tą stronę, muszę się skupić i wtedy będzie elegancko. Kurde, jeszcze zaczęło padać. W sumie mi to, mi to jakoś tak bardzo nie przeszkadza, bo i tak teraz siejemy, tak więc nie jest to źle, ale chodzi o to, że jak widzicie tutaj na tej drugiej ikonce yy, w naszym panelu, no to jest dosyć wilgotno, a nie chcę, żeby aż tak mocno było wilgotno, bo zaraz będziemy yy, starali się tutaj o to, żeby znowu zrobić sobie kolejne ilości siana dla krów. Słomę sobie na razie zostawiamy, może się przyda ona tutaj dla, dla świń. Ja jej na chwilę obecną nie potrzebuję.
Opuściłem, tak? A, okej, dobra. Nie to wcisnąłem. Dobra. Okej, jedziemy tutaj teraz sobie odstawić tą naszą maszynę. Z rzepaku słomy nie będzie, więc tak naprawdę możemy ją znowu oddać do sklepu. Chodziło mi o znowu, bo już to jest kolejna maszyna, którą wypożyczam, tylko po prostu aby tutaj sobie coś ogarnąć, a później ją oddaję. W późniejszym czasie to pewnie sobie kupimy jakąś naszą maszynę zbierającą. Muszę się tutaj na chwilę zatrzymać i pojedziemy sobie tutaj zaraz ten ciągnik tutaj, o, bo on tutaj przeszkadza. Kurde, niepotrzebnie tyle wapna kupiłem, bo e, chciałem, żeby tamten pracownik, który właśnie sieje, żeby od razu mi to pole e, nawoził nawozem i było włączone i nie chciało już teraz mi się wyłączać, e, żeby wiecie, pół pola było nawiezione, a drugie pół nie. No dobra, to przytrzymamy sobie po prostu tą maszynę tutaj z tym, yy, z tym wapnem. Ona nie jest jakaś mocno kosztowna, tak więc na razie sobie ją postawimy może w miejsce tutaj, gdzie był przed chwilą siewnik. Zmienimy kamerę, będzie mi łatwiej. Dobra. No to jedziemy ładnie tutaj do tyłu. I za chwilę pojedziemy do tych krów. Kurde, i tak i znowu źle. To w sumie może nie będzie aż takiej tragedii. To zrobimy sobie inaczej, to sobie po prostu pojedziemy prosto. Okej, tutaj sobie ładnie teraz wycofamy. Zaraz, bo za szybko. Jak chcę za szybko, to zawsze kiepsko to wychodzi. Zazwyczaj tak jest. Jak się człowiek śpieszy, to się diabeł cieszy i gówno z tego wychodzi, że tak powiem. Dobra, wystarczy, tam niech sobie będzie. I jedziemy do krów, ale sprawdźmy nagle, e, nagle, najpierw co tam się u nich dzieje. E, w sumie mają dosyć dużo siana i kiszonki. Krów nam się bardzo dużo ocieliło, jak możecie zauważyć. Bardzo dużo ich mamy teraz, ale zaraz wam pokażę dokładnie. A, czystości mają bardzo mało czystości, dobra. Mm, więc musimy sobie teraz najlepiej zabrać. Zaraz zobaczę tylko, czy ten ciągnik ma możliwość podpięcia tutaj tej maszyny ładującej.
Ten na pewno nie. Ten ma możliwość, ale on teraz sieje. A ten? Też nie ma możliwości. No cholera jasna, to musimy tamtemu na razie przeszkodzić. Jaki czysty się on robi, nie? No w sumie deszcz zaczął padać, dlatego on się tak fajnie oczyścił. Przed chwilą był taki cały fajny biały. Prawie przemalowany. Dobra, tutaj sobie na chwilę go odłączymy. Wsiądziemy sobie do niego i pojedziemy tutaj. No, znowu jest biały. No nie zgrywa się to w stu procentach jakoś, ale nie czepiajmy się, tutaj nie ma jakiegoś wielkiego tutaj problemu z tym. Ok, musimy sobie wysiąść. Otworzymy sobie bramę. A, tutaj mamy przyczepę. Ok, to zrobimy, zrobimy inaczej, bo prawdopodobnie tam mamy jeszcze w niej siano. Więc sobie wjedziemy tam tyłem. Oj, za blisko będzie. Muszę tak. I teraz ładnie sobie tutaj na maksa skręcić. I powinniśmy wjechać bez jakichś większych problemów. Nawet chyba troszkę odbić jeszcze właśnie tutaj stronę środka tej przyczepy. Zaraz zobaczymy też, czy w ogóle ona... E, co ona robiłem? No, tak prawie. Wiecie, na lusterka tutaj w tej grze nie jest tak łatwo aż tak cofać, bo nie są one super dokładne. Mamy trochę siana, więc możemy sobie też tutaj... Aha, mają, dobra, mają pełne koryta. Hmm, tutaj większa impreza jest, <laughs> właśnie większa zabawa jest tutaj z tą, z tą tutaj przyczepą, bo przyczepa ona się zgina jakby w dwóch miejscach. Zbierzemy to, co po prostu jest tutaj do zabrania, tak, takie pilne można powiedzieć. I zaraz sobie tutaj... O, ale zaczęło padać. A właśnie, z ciekawości. No kurde, nie wierzę, przez dach nie pada. Ja pierdzielę. Ale to jest oczywiście budynek modyfikacji. No mam nadzieję, że normalnie też nie, nie pada.
Dobra, coś tam żeśmy im dodali. E, musimy sobie przykryć tutaj naszą, jest przykryta, żeby nam tutaj te siano nie zmokło. Teoretycznie normalnie jakby leżało i zmokło, to byłoby już do wyrzucenia. Ciekawe jak na przyczepie by było. Aj, właśnie, mówię, co, co tu chodzi? Co mnie tak tutaj przerywa? Hmm, zaraz się tym zajmiemy. Pojadę sobie tutaj. Postawimy sobie ją teraz z tej strony i odstawię ten ciągnik, żeby on tam dalej, żeby on tam dalej mógł sobie siać rzepak. W tym czasie tylko od razu jeszcze zrobię jeden kurs i wyczyszczę do końca te koryto. Kurde, zapomniałem, że go tu postawiłem. A już tak sobie gazu więcej wcisnąłem. I zaraz się udamy do tych krów. Zobaczymy, ile ich już mamy. Okej. Weźmiemy sobie teraz to, wysypiemy. Nie, nie, za szybko, za szybko i nie doleciało do koryta. E, muszę wycofać, bo widzę, że tutaj zostało sporo. Ciężko jest bardzo ustawić tą łyżkę. Jak... Yy... Już sekunda, poczekajcie, bo mi się tutaj coś zawinęło. Kabel mnie się zawinął. Ciężko jest ją ustawić z tego punktu o tutaj. Nie wiadomo jak, jak tak naprawdę, czy już położyć na ziemię, czy jeszcze nie położyć i tak dalej, i tak dalej. Yy, miałem jeszcze ją przecież wysypać, ale wrzucimy sobie to inaczej. Muszę wolniej sypać, wtedy ona będzie ładnie docierać tutaj do... No nie, teraz znowu za szybko, albo po prostu jest zapełnione już. Też tak może być. Dobra, zabierzmy sobie to, podnieśmy i jedziemy. Mm, jedziemy dalej tutaj siać nasze zboże.
I zaraz się udamy do krów, zobaczymy, co tam u nich słychać. Dobra. Ustawimy się w miarę równo, żeby wszystko było ok. Dobra, wynajmujemy sobie pracownika. Nie wiem, czy mu światła potrzebne. I my idziemy do naszych krów. Kurde, jeszcze zmoknę, cholera jasna, by się jakiś parasol przydał. Idziemy sobie tutaj, ale pójdziemy do naszego okienka. I sprawdźmy. sześćdziesiąt dwie krowy, ja pierdzielę, ale się ich naplęgło. To jest masakra. Jak pamiętacie, w tamtym odcinku było ich trzydzieści sześć, bo jedna nam się okociła w trakcie sprawdzania. Miesiąc ona ma, czyli i waży pięćdziesiąt kilo. No te już są coraz większe, najstarsza jest chyba siedemdziesiąt kilo. Kilogramów, tak. No to właśnie, widzicie, krowy się zaczęły naprawdę fajnie rozmnażać. Yy, zaraz sobie przejdę tutaj, bo zaraz zmoknę. Cholera jasna, więc się rozpadało. I teraz spójrzcie, mamy aż trzydzieści tysięcy litrów mleka. Nie wiem, dlaczego wciąż kiszonka i siano nagle jest tak mało jego. Wcześniej dawałem po dwadzieścia. Po dwadzieścia ton mogłem tam ładować. Zaraz sobie zerknę. Nie, no one ładnie tyją. Ta prawie sześćset kilo. Następne zwierzę się za chwilę okoci. Ta już się nie rozmnaża. Ta za dwa miesiące, czyli jak mieliśmy trzydzieści pięć krów, to teraz będziemy mieli ich siedemdziesiąt. Bo w ciągu... Tak, w ciągu roku jedno się zrobiło, bo my mieliśmy ją, jak miała w sumie niecałe dwa lata. No i nagle patrzcie, ile mleka się zrobiło, ale to mleko było przez e, kilkanaście dni, jakby nie patrzeć, przez całą zimę, więc trzydzieści tysięcy litrów, całkiem spoko. No teraz to będzie wszystko dłużej trwało. Zaraz, spójrzmy sobie tak. Pszenica spadła, czyli musimy poczekać, aż dojdzie do siedemset pięćdziesiąt. A mleko kosztuje w chwili obecnej, no też słabo. Poczekamy może sobie jeszcze trochę z tym mlekiem, aż dojdzie do poziomu tysiąca czterystu. Albo kupimy, albo je sprzedamy nawet tutaj za te tysiąc trzysta.
Ale wtedy musielibyśmy kupić sobie jeszcze dodatkowo krowy. Poczekajmy jeszcze tutaj chwilę i zaraz, zaraz pomyślimy. Najpierw się jeszcze zabierzmy tutaj. O kurde. Te noce tutaj są tak ciemne, że tu nic po prostu nie widać. Aha, jesteśmy w kombajnie, okej. Dobra, jesteśmy w Ursusie. Okej, i tu jest beczka z wodą, tak? Gdzieś tutaj ona była. Nie pamiętam, jaką ona miała pojemność. W sumie wiecie, tak naprawdę stówka różnicy to jest na tych litrach, to tylko będzie yy, trzy tysiące, to nie jest jakaś wielka kwota. Więc pojedziemy sobie, prawdopodobnie sprzedamy to mleko. Tylko najpierw musimy pozbyć się gdzieś tej wody. Dobra, pojedziemy, podlejemy sobie jeszcze nasze rośliny. I pojedziemy... O, czekaj, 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 ale żebym tutaj stanął tak prosto na wjeździe. Ja muszę bardzo blisko podjechać tutaj tych naszych roślin. I w sumie chyba z nich niedługo, niedługo już zrezygnujemy. Jeszcze je podtrzymam chyba przez ten sezon, bo chcę zobaczyć, jak ten sześciodniowy sezon będzie wyglądał. A musimy spłacić ten kredyt do końca. Dobra, tutaj sobie wylejemy tą wodę. Ale ona ma małą pojemność, ta beczka. Ona ma siedem tysięcy. Nie wiem, czemu mi się ubzdurało, że ona ma trzydzieści tysięcy. Może dlatego, że ona trzydzieści tysięcy kosztowała? Zaraz sprawdzimy dokładnie, ile ona ma pojemności. Dobra, za daleko. Jak widzicie, ciągle jest masa pracy tutaj przy tym wszystkim, żeby to prosperowało. No niestety trzeba pracować. Przejdźmy sobie do garażu i zobaczmy ta przyczepa, ile ona ma pojemności. osiem tysięcy litrów. Tak, kosztowała trzydzieści tysięcy. To troszkę mało. Ta ma trzydzieści dwa tysiące. Tu ma dziesięć tysięcy. O, trzydzieści tysięcy. Hakowiec. O, ona jest tania.
Ona jest tania. No bo te to wiadomo, że są dosyć drogie. A zobaczmy takie normalne przyczepy. Yy, to będą zwierzęta. osiem tysięcy litrów ja kupiłem za dwadzieścia dwa tysiące? dwadzieścia pięć tysięcy? A tu jest siedem tysięcy za dziewięć i pół tysiąca? Jak ja to zrobiłem? A, bo ja tutaj mleko mogę wozić, a tam nie, dlatego ją wybrałem. Ta kosztuje sześćdziesiąt tysięcy. Tu jest osiem tysięcy. Tutaj wodę mogę. No coś nie przemyślałem chyba tej sytuacji. Tutaj chyba już więcej nie mam. Nie, chyba tylko i wyłącznie to mi pozostanie. Więc sprawdźmy, po ile byśmy... sześćdziesiąt tysięcy. No cholera, one strasznie drogie. To nie ma, nie ma opcji, żeby to kupić tak naprawdę. Chyba żebyśmy wzięli sobie jelcza. To może jeszcze, ale to i tak nam, i tak nam tutaj braknie zdecydowanie dużo. Więc już lepiej jest wynająć taką sobie właśnie i osiemnaście ty-, ale to nie, tutaj nie mogę, to nie jest do mleka. Cholera jasna, to jest do, do gówna, ja chciałem mleko tu nalać. O, tutaj mogę. O, też jest możliwość. I wtedy mógłbym sobie jakiś ciągnik pod to podłączyć, tak, i wtedy hakowca wziąć. Moglibyśmy w ten sposób to zrobić i koszty by się jeszcze jakoś tutaj w miarę ogarnęły. I trzydzieści tysięcy na jeden raz moglibyśmy wywieźć. No dobra, trzeba tak zrobić i wywieziemy sobie jeszcze chyba tutaj zdążymy wywieźć sobie mleko. Zobaczmy, ile go w ogóle mamy w chwili obecnej. Nie, no jest jego sporo. czterdzieści dziewięć kilo, no to są źrebaki malutkie dopiero, ciel-, cielaki, nie źrebaki. A ile największa krowa ma? No to jednak chyba ta jest rekordzistka, siedemset, sześćset kilo prawie ma. No to spora. Dobra, wiecie co, zostawimy sobie mleko na inny odcinek z tego względu, że ten i tak już się bardzo, e, wydłużył, a zanim ja pojadę po te wszystkie rzeczy i, i wrócę, no to nie chcę, żeby on trwał już czterdzieści minut. Tak więc, jak widzicie, rozpoczynamy sobie nowy sezon Tym razem będzie to sezon sześciodniowy. Zobaczymy, jak się będzie na tym sezonie pracować. Później sobie zmienimy na sezon dziewięciodniowy. Ja się zabieram tutaj dalej do działań, żeby to wszystko miało ładnie ręce i nogi. Dziękuję Wam za oglądanie, no i do zobaczenia. Cześć!